No, siemanko, z tej strony Słomek. Witam was w kolejnym vlogu. Mamy 13 września, piątek. Jak to piątek, 13. To i jakieś przygody zacząłem. Dzisiaj o 7 byłem na polu, przyjechałem. Opuszczam pług, tata wczoraj orał oczywiście. Znaczy to nie winię tutaj taty, ale mamy koło bezdętkowe w pługu i cały czas tam gdzieś delikatnie ucieka. Bo wczoraj tata orał, myślałem, że jest ok powietrza, niby było ok. Opuściłem na polu i się okazało, że jest no mało, że powietrze uciekło, że zeszło, że jest kapeć. Musiałem jechać do domu, zdjęliśmy oponę, wyczyściliśmy, umyliśmy. No i summa summarum jest założona dętka, także już teraz nie powinno być problemów właśnie z uciekającym powietrzem. Już parę razy nam się zdarzało. Mówimy, dobra, odpuszczamy temat. No i jestem ponownie, już kawałek zaorałem. W miarę ładnie przesycha ta glina tutaj, bo na górkach jest glina. Przed siewnikiem będzie musiała przeschnąć, żeby się klucha nie zrobiła, żeby tego nie zbić. 70 litrów spadło tutaj, ale zdarzają się miejsca głównie na ścieżkach, jakieś takie miejsca na górkach, gdzie tej wody jednak trochę zawsze spływa podczas większego opadu, że trafia się, wyoruje się sucha ziemia. Nie orzemy nie wiadomo jak głęboko, oczywiście orzemy pod pszenicę, po pszenicy, no właśnie też dlatego orzemy. Prędkość 9,5, Valtra jest po chipie. Chipa ma teraz na 155 koni bodajże, 14 koni dobyło, więcej się nie dało i 40 Nm, bo wyrzucała jakiś błąd, chłopaki nie dali rady więcej zrobić. No, radzi sobie dobrze, prawdziwy test dopiero będzie z siewnikiem, który przyjedzie, ale to już zobaczycie wkrótce. No i co do orki, no jak wiecie, w gospodarstwie stosujemy uprawę, tu musimy dać na trójkę, bo już poprzedni przejazd nie podeszła. W gospodarstwie stosujemy uprawę mieszaną. Raz orzemy, w zeszłym roku tak były warunki, że pod spodem wilgoci było sporo, całość była zaorana, wyrzuciliśmy mokrą ziemię na wierzch, były schody, tak? W tym roku, o, mam tu kamień, muszę go wykulnąć, jak dam radę, tak, dam go na orkę. W tym roku rzepak zasiany pasowo, żeby też tej wilgoci złapać trochę więcej. No i się udało, rzepak jest na wierzchu, widzicie, o, glina. No jest za mokre, na siew jest za mokre. Oj, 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 już mi się do klapek nasypało. Jakby inaczej. Klapki przez cały sezon ze mną. Już pisaliście mi, że BHP, że niebezpieczne, ale wygodne.
Dobra, teraz ruszanie pod górkę. Valtra tego nie lubi, ale da radę. Bez problemu. Co wam powiem jeszcze? Zależy jak rok, taka technologia. W tym roku po rzepakach jedziemy bezorkowcem. Też chyba nagram wam film. Właśnie już tata jedzie bezorkowcem. Małą enką na 20 tam 2 cm powiedzmy. Jedzie sobie 7 do 8 na godzinę. Nie jest źle, mogło być szybciej, ale przy 8 już fajnie miesza. Tutaj po pszenicy orzemy, można by jechać bezorkowo, ale po pierwsze samosiewy pszenicy, po drugie primo choroby, tak? Choroby od słomy. Zdrowiej i lepiej dla tej pszenicy będzie, jak będzie zaorane, żeby nam już ta chociażby podstawa źdźbła nie chorowała. W zeszłym roku tutaj był rzepak, a na części pszenica, także na części jest jakby w drugim roku pszenica po pszenicy będzie, a na części to już będzie trzeci raz pszenica, ale tak nam pasuje działka, więc ze 4 hektary będą w takiej monokulturze zbożowej, ale dobrze ochronione będzie, także nie ma problemu żadnego. Warunki dobre, orze się dosyć lekko, na glinie widzicie takie są, jest troszkę mokrawo, się takie tam tworzy, no takie języki tej gliny, ale to przeschnie. Myślę, że na raz się uda zasiać. Nie idzie, nie, jakby no nie potrafimy idealnie zaorać, zawsze tam gdzieś albo ta prędkość jest trochę niższa, ta przednia skiba albo nie dorzuci, albo no widać, że nie jest nas na glinie, o tak gdzieś, o tutaj pod górkę też jednak kółko ucieka, ta bruzda nam się lekko krzywi, ale nieważne, jakoś tam ta orka wygląda i tak wygląda dobrze, bo są lata, że tutaj na tej górze nie idzie pługa wbić, jest twarda po prostu. No i powolutku ubywa 9, 10, obroty 1500, 1600, 1600, no teraz mam 1700 ustawione trochę niżej, bo Valtra najekonomiczniejsza przy 1500 jest, ale już mówię, żeby też w miarę ubywało, to jadę trochę szybciej, to przynajmniej dzień sobie poleży. No jutro po południu myślę tutaj siać, wczoraj tutaj talerzowałem. No i jest godzina 11 chyba, tak? Tak, 11. Mam zaorane. No tutaj będzie ile? Ze 3 hektary. Dobre 3 hektary. No, oczywiście no po przerwie na wymianę dętki. No i takie są czasy, tak jest z tą pogodą, że trzeba mieć wszystko. Trzeba mieć pług moim zdaniem, trzeba mieć bezorkowca, no i pasowego może niekoniecznie, nie trzeba mieć pasowego, ale można się nim wesprzeć. No myślę, że w przypadku rzepaku będzie to Na glebach, gdzie jest glina. Co roku na takich mozaikach z utrudnionymi wschodami będzie się ta pasówka przewijać. No i tak samo buraki, jeśli będą dalej uprawiane. No i będziemy próbować coś z kukurydzą chyba, ale to już wyjdzie w praniu. No oby się tak orało dalej. No lepiej by było, gdyby było zasiane przed deszczem. Zawsze lepiej jest zasiać za suchego, ale myślę, że sobie poradzimy. Jeśli nie, no to przyjedziemy tu broną aktywną i będziemy siali aktywnym. To też jest żaden problem. Nie ma tej gliny nie wiadomo ile. Z tamtej strony pola, tam są takie troszeczkę glinki. Później będzie przyczepka. Mówię, trochę musimy naorać na górkę. Wczoraj było orane. Dzisiaj od rana orze. Tata uprawia bezorkowcem. Jak już będę miał co siać, to duża pójdzie do siewnika, a mała wróci do pługa i będzie orała resztę działek po pszenicy. A później jak już zaorzę, bo już dużo nie zostało do zaorania, jak to dzisiaj zmęczę, to jest 12 hektarów. Trzymam, no to 9 zostało gdzieś do zaorania tutaj. Jeszcze 8, 10, 11 hektarów pszenica po pszenicy będzie, a reszta już pójdzie w bezorkowca. No i tak to wygląda. Overum kryje ładnie, słomy było dużo, na razówkę też by przykrył bez problemu żadnego. Tutaj dojedziemy, jeszcze pokażę wam takie gniazdo z większą gliną, jak to przeciąga. Trochę tam zwalnia, ale o, widać, tutaj są takie ździebka z suchą ziemią. O, tutaj, widzicie, nie przemoczyło. 70 litrów, kurczę, powiedzmy 25 cm dobrze przemoczyło. Jak mi się ta pana złapała z przodu, to pług wszedł, no pewnie na 40 cm, od razu ciągnik stanął. Jak było bez powietrza, wiadomo, tyle głębiej o wysokość opony, to po prostu wyrzuciłem suchą ziemię ze spodu, także pomimo wszystko niedobory są bardzo duże. No i może padać i padać. A czy będzie? Zobaczymy. I tak jest dobrze, jest bardzo dobrze, jest rewelacyjnie na wschody. Wody tutaj mamy. Nie napadało znowuż tyle, żeby ta glina się ciągnęła, żeby tutaj to wszystko było takie obślizgłe, mokre. Jest fajnie. No tak jak tutaj sobie lecimy, no to valtra ile spali? Z 15-17 litrów. Nie ma ciężko. Czy widać jakąś różnicę po chipie? Ciężko mi to stwierdzić. Hamownia pokazała, że różnica jest. No w pługu ona nie miała aż tak ciężko, nie? Zobaczymy w bezorkowcu. W bezorkowcu ma chyba trochę gorzej. Co prawda teraz mała NK też sobie jakoś tam wolniej, ale jedzie. Musi sobie radzić, bo musi mi narobić, żebym do Bednar uwinął się z siewami. A Bednary tuż, tuż. A propos Bednar, będę przez całe 4 dni, jakby ktoś jeszcze nie słyszał. Stoisko C431 Kingspan, tam mnie znajdziecie.
No i to chyba tyle. O, tutaj jeszcze przejedziemy przez to gniazdko. Tutaj jest ogółem taki ił. W mokrych latach tutaj ciężko się to orze, a w tym roku powiedzmy lajtowo. Ta ziemia nawet się tak nie odkłada ładnie, tylko ona się tak, nie wiem, no ciągnie, widzicie, o, tak jakby, nie wiem, no niby odwraca tą skibę, ale to tak jest, tak jakby, no nie wiem, no nie no, odwraca, ale taka mega krucha jest ta ziemia. Jednak susza działa też bardzo strukturotwórczo. Tutaj na tym polu 2 lata temu było zasiane w mokre, w zeszłym roku było głęboko przeorane, było sucho, w tym roku kolejny rok suszy i tutaj struktura jest ok. Siał Bartek tym czajkowskim, rzepak tam z tamtej strony, pod kukurydzą, tam daleko, daleko, to mówi, że o dziwo lekko idzie, o dziwo lekko idzie, a jechał dosyć głęboko, także no głęboka orka też robi robotę, tak? I są i plusy, i minusy. Mówię, my, tak jak i kanał Wember, Mateusz też to powtarza, tak mówił, ja powtórzę jego słowa, bo u nas też tak jest, stosujemy uprawę mieszaną. W zależności od warunków, co się moim zdaniem, czy taty zdaniem w danym roku sprawdzi, to będziemy stosowali po prostu. I myślę, że to chyba tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć!